Tu mamy coś, co wygląda jak centrum handlowe, to trochę cieszy, bo może uda mi się zrobić zakupy, a potrzebuję na kolejne dni. Ale na razie jest zamknięte, ponieważ jest przed dziewiątą, za wcześnie wstaję albo za blisko miasta spałem, jedno z dwóch. Ale postanowiłem tu zostać, żeby zrobić zakupy, żeby później po kolejnym mieście nie musieć krążyć. A jak wygląda całą Puno, no nie za ciekawie. I jak dacie mi... Słyszycie to? To nie jest dźwięk policji, takie, takie dźwięki wydają busiki, jak chcą kogoś akurat wyprzedzić. Ogólnie jest tu taki burdel, że nie wiem, i, i to trąbienie jest już tak męczące. Czekam na otwarcie tego supermarketu. W międzyczasie kupiłem sobie na śniadanie jakieś lokalne pieczywo w lokalnej piekarni. Zobaczymy, jak będzie smakować. E, za cztery rzeczy dałem trzy sole. Sole są mniej więcej wartością podobne do złotówki. Muszę przestać nagrywać, żeby zejść z krawężnika i znaleźć miejsce, gdzie można se klapnąć. No i rzeczywiście godzina dziewiąta, ktoś przy... Ja już akurat jadłem bułki z piekarni i ktoś przyjechał z wózkami. Otwierają sklep, zobaczymy, jak zaopatrzone są peruwiańskie supermarkety w nie za dużych miejscowościach. No i faktycznie mamy tutaj naprawdę duży supermarket, co mnie zdziwiło, bo to miasto nie jest jakieś ogromne. I, i można tu kupić wszystko. Taki odpowiednik naszego Auchana. A przed marketem co? Parking dla rowerów. Znaczy chyba dla motorów bardziej, ale typek mi powiedział, że rower mam tutaj postawić i że mam nie podchodzić nigdzie bliżej z nim. To postawiłem. Ech, zakupy jakieś zrobione i lecę dalej. Ale strasznie mnie tu wkurzają te butelki, bo mają po dwa i pół litra. No i są po prostu za duże na przednią sakwę. A w tylnych też już nie ma za dużo miejsca. Tutaj mamy plakat promujący lokalnego artystę o imieniu Nygap. Coś mi się wydaje, że... Kurczę, za kilka dni ma koncert, a szkoda, że nie będzie. Coś mi się wydaje, że w Stanach Zjednoczonych nie miałby zbytnio siły przebicia. Bo inaczej, siłę przebicia by miał, ale nie z tych powodów, które by chciał i na pewno by kilka kontrowersji wzbudził. Ale żeby się z tego miasta wydostać, to znowu trzeba się wspinać nieźle. Ta droga leci jeszcze gdzieś tam.
Uhu, pusta droga dla mnie. Ogólnie wychodzi na to, że Peru próbuje wyjść jeszcze z tego, z tego braku cywilizacji i stać się cywilizowanym krajem. I tutaj widzę, poszerzają autostradę do miana dwujezdniowej. Na tą chwilę tylko ta część jest otwarta, ta jest niby jeszcze w budowie, ale są tu już i progi zwalniające, i znaki drogowe. Do tego supermarkety dość ogarnięte. Zaczynam się zastanawiać, czy Peru nie byłoby takim złotym środkiem między Chile a Boliwią na tą chwilę. Ale to jeszcze za wcześnie, żeby stwierdzić z pewnością. Jest jedno, przed czym droga dwujezdniowa ich nie ochroni. Siła natury. Nie no, ogólnie znowu pada, ale to już standard, przyzwyczaiłem się. Zjechałem pod daszek przy mojej pustej jezdni. No i sobie posiedzę piętnaście minut, dwadzieścia i pojadę dalej. Nie ma sprawy. To była główna ulica miasta. Na tą chwilę jest to co prawda trzeci dzień, ale na tą chwilę mój wyrok na temat Peru jest taki, że jest to Boliwia z lepiej zaopatrzonymi supermarketami. No a swoją drogą, była taka jedna dzielnica, w której były same takie stragany, tak jak wszędzie na tych wszystkich targach, ale rowerowe. Chciałem je nagrać, ale akurat zaczęło padać po raz kolejny, więc trochę przyspieszyłem, żeby znaleźć miejsce, żeby się schować. Mam nadzieję, że standardowo minie tam w dwadzieścia minut do pół godziny. Te wszystkie grzmoty, które słyszę, przejdą bokiem, a ja sobie jeszcze te dwie godzinki pojadę, bo jeszcze chciałbym dzisiaj czterdzieści kilometrów przejechać, szczerze mówiąc. Ale jakich rzeczy się można dowiedzieć? No nie! Trochę zwalił sprawę, bo akurat zastanawiałem się, jak jest z przewozem rowerów tutaj w komunikacji publicznej i właśnie teraz widziałem, jak gości do tego, do tej marszrutki, jeśli można to tak nazwać, nie wiem, czy to jest nazwa zarezerwowana dla jakichś ruskich rzeczy, dla jakichś ruskich pojazdów, czy mogę wszystko nazywać marszrutkami, co wygląda podobnie. Ale widziałem, jak gość tam pakował rower do bagażnika, więc można je wozić. Czy ta informacja jest przydatna? Nie wiem, może się kiedyś przydać. Zobaczymy. Haha, słyszycie to? To jest burza. Ale ten deszcz jest raczej czymś normalnym, no bo spójrzcie sobie na tych wszystkich ludzi, którzy tutaj akurat przychodzą. Oni się wszyscy zachowują tak, jakby, jakby tego deszczu nie było. Dla nich to jest całkowicie normalna rzecz i oni wiedzą, że on za chwilę minie, więc myślę, że te przelotne deszcze to jest tutaj absolutnie całkowita norma. No więc też się muszę po prostu do nich przyzwyczaić i myślę, że za jakiś czas, w sumie już się <laughs> przyzwyczaiłem, choć trochę mnie wkurzają, szczególnie, że jestem w środku miasta i niezbyt mam gdzie się rozbić, jakby padało za długo. No ale do ciemności zostało mi tam jeszcze trzy godziny, więc myślę, że przez trzy godziny no musi przestać padać, nie?
No i to mnie już zadziwia, to już jest... Ała, sorry. To już jest przeskok cywilizacyjny. Walnęli tu drogę rowerową i to tej samej jakości, co droga zwykła. No, czemu u nas tak nie można? U nas trzeba budować drogi rowerowe z gówna. A w Peru, w Peru się oddziela się od ulicy jakimś żółtym czymś. Daje ograniczenie do trzydziestu pięciu. No i se, se można jechać. Tylko że chyba powinienem jechać z tej strony, bo tu widzę, że to jest jednokierunkowe. No ale taki. Zaraz zjadę. Ale przyznam jedno, droga zaczyna mi się podobać. Widać, że zbliżam się w stronę do Machu Picchu. Tak to sobie właśnie Peru wyobrażałem. Szkoda, że pogoda taka, a nie inna. Ogółem droga naprawdę piękna i chmury na swój sposób też. Ale biorąc pod uwagę, ile już jest tam błyskawic, właśnie jedne mignęły, mam nadzieję, że udało mi się je chwycić, bo nie patrzyłem na ekran. Ale zaraz będą pewnie kolejne. Eee... No, serce podpowiada, żeby dobić do tych stu kilometrów, ale rozum podpowiada, że nie warto ryzykować, więc wszedłem tu na górę. Obóz już... no stąd go nie widać. No i... No i się kładę, no te dziesięć kilometrów, czy tam możliwe, że nawet mniej mi zostało do sety. Nie jest warte trafienia w środek burzy. Padać już zaczyna na mnie, więc to chyba była dobra decyzja. No cóż, pokażę wam to jeszcze jutro rano. Trochę mnie jedynie wkurza fakt, że no gdyby była godzina wcześniej, no to tak szczerze powiedziawszy cofnąłbym się dosłownie parę minut na stację benzynową, przeczekał tam pod dachem, no i pojechał dalej, bym tą setę wbił, no ale jest godzina jaka jest, więc zanim ta, ten deszcz minie, no ja wiem, że minie w ciągu mniej niż godziny, no bo zawsze mija, no to już będzie praktycznie ciemno i już się i tak nie będzie dało jechać. Więc to mnie trochę wkurza, no. Swoją drogą Peruwiańczycy mają strasznie debilną strefę czasową. Ja jeszcze jej nie odczuwam aż tak, bo mi się telefon nie przestawił, bo mam go w trybie offline, odkąd tu wjechałem. Ale oni tu mają tak, że tak jak w Boliwii robiło się ciemno koło dziewiętnastej, to się zmieniła godzina, no ale ciemno się dalej robi w tym samym czasie, więc ciemno się robi już teraz o osiemnastej. A ja wstaję cały czas koło w okolicach godziny szóstej rano, co jest w ogóle niepojęte. I o szóstej już jest po prostu jasno, co jest debilne. Po co komu jasno o szóstej? Jednak, no co bym nie mówił o Chilijczykach, wkurza mnie to, że nie pasują do tego kontynentu i że jest drogo i ogólnie, no był to jak na razie <laughs> najgorszy kraj Ameryki Południowej, w jakim byłem. Ale strefę czasową mieli ugraną idealnie. Ja przeważnie gotuję jak debil w namiocie, co jest teoretycznie nie powinno się tak robić. Tu jest nawet ostrzeżenie na ten temat, że wszystko jest łatwopalne i bla bla bla. Nie trzymać ognia przy namiocie. No ale na ogół na zewnątrz jest zimno, a tutaj jak się otworzy kuchenkę w namiocie, to się fajnie nagrzewa. Poprawnie powinno się gotować tak, że tutaj to się rozkłada tak poprawnie, żeby mieć przedsionek.
To robię, czy to robię, czy tego nie robię, zależy od tego, jak bardzo wieje. To wtedy drzwi można tu u góry o pyk zawiązać, żeby nie przeszkadzało z gotowaniu nawet jak wieje. I wtedy kuchenka sobie tu stoi i się gotuje. W tej chwili nie chce mi się za bardzo nic robić sensownego, więc tylko zagotuję wodę i zrobię zupkę chińską. Zupka chińska nie jest akurat jakimś najlepszym posiłkiem, jeśli chodzi o wyprawy rowerowe, ale jako trochę bardziej, trochę bardziej kaloryczna alternatywa ciepłej herbaty naprawdę daje radę. I ktoś mi powie, jaka idea przyświeca temu durnemu psu, który ma dom tam, pół kilometra stąd, a i tak przybiegnie do drogi tylko po to, żeby na mnie szczekać, a jak tylko się zatrzymam, to nagle zdupia. I nagle go nie ma, nagle jest grzecznym psem, który nie ma zamiaru na mnie szczekać. Ktoś mi powie, jaka idea przyświeca tym psom. Nie, że to jest jedyne, one ciągle tak robią. Czemu one są takie głupie? Tam nie wiem jak wysokie góry, ale śnieg na nich widać. Robią wrażenie i bardzo ładnie kontrastują z zielenią naokoło. Jedyne takie w okolicy chyba. Nigdzie indziej śniegu nie widzę. W żadną stronę. Coraz częściej przy drodze są tego typu znaki, które pokazują, w którą stronę się udać, aby so-, albo spojrzeć, aby zobaczyć pradawne ruiny. No i tu mamy coś o nazwie Tina Jani. I proszę, tak to wygląda. Jest to e, najstarsza elektrownia świata zbudowana przez Majów. Mało kto wie, że Majowie mieli już elektrownię. Mało kto w ogóle wie, że tutaj mieszkali Majowie, bo to bardziej teren Inków chyba. A tak poważnie to wysokość trzy tysiące dziewięćset siedemnaście metrów nad poziomem morza. Tam jest kolejna wioska. Taka dość typowa. Wysokość cieszy. Wysokość cieszy z tego względu, że jadę do Cusco, chcę tam być za dwa i pół dnia, które jest na trzy tysiące sześćset czy trzy tysiące czterysta nawet, chyba trzy tysiące sześćset, nie wiem, ale jest kilkaset metrów niżej niż ja, więc prędzej czy później musi być z górki.
Ogólnie to można myśleć, że jak co chwilę przekraczam rzekę, to jest super, można wskoczyć i umyć się la la la. Problem jest taki, że no deszcz, który jest prawie codziennie, dzisiaj jeszcze nie było. Jeszcze. Jeszcze może być, tam są czarne chmury w miarę. O, i tam też są. Więc jeszcze coś dzisiaj popada. No i te rzeki są po prostu brudne. Teraz podszedłem sprawdzić, czy szłoby włosy umyć, bo mnie trochę głowa swędziła wczoraj w nocy. No i raczej lipa. Ile czasu minęło, odkąd mówiłem, że burzy nie było dzisiaj? Z pół godziny może? I już cyk, trafiłem pod most, bo grad na dupia. No nie widać niestety, bo światło nie z tej strony, a z tamtej strony nie wiem, czy będzie grad, ale lata tutaj grad. Dzień jak co dzień w Peru. Ale spoko, zostało mi niecałe dwieście pięćdziesiąt kilometrów do Cusco. Dojadę. A na razie posiedzę pod mostem. W tu... Nie wiem nawet, jak się to coś nazywa. Co tutaj woda powinna spływać. I mam nadzieję, że nie będzie tyle wody, żeby tu zaczęła spływać. W każdym razie tutaj czekam, aż burza przejdzie. Co mam nadzieję nie potrwa jakoś bardzo długo. O, tu z drugiej strony chyba dobrze widać ścianę deszczu uderzającą o rzekę, która tędy płynie. Tutaj przy okazji jeszcze e, mościk z torem, z torami kolejowymi. Tam niebo jest trochę jaśniejsze, ale to dlatego, że burza idzie właśnie z przeciwnej strony. Tam się zaczerni za jakiś czas. A z drugiej strony mam nadzieję, że wkrótce się zrobi jasne. Bo jak tam się zrobi jasne, to znaczy, że będzie burza przechodzić. A wtedy ja myślę, że wzdłuż tej rzeki pójdę gdzieś tam i gdzieś tam będę dzisiaj w nocy spać. No, a tam się już przejaśnia, więc myślę, że standardowo pół godzinki i tego nie ma. No ups, utknąłem tu na dłużej, jestem chyba tu już drugą godzinę. Ten deszcz nie przeszedł tak szybko jak wszystkie poprzednie i w dodatku właśnie stworz, powstała tutaj taka mini rzeczka w moim dotychczas suchym tuneliku. I robi się, jak widać, właśnie płynie ona dalej. No, średnio. Bardzo średnio. Tutaj siedzieć już w sumie na ziemi nie mogę. A tam gdzieś sytuacja taka, że no niby się w oddali rozpogadza, ale ja to rozpogadzanie widzę od dłuższego już czasu. Więc no zobaczymy. Jeśli za dużo wody się tu wleje, to pobiegnę tam z samym namiotem, żeby go spróbować rozbić. A później wrócę po resztę rzeczy. Ale no, no nie wygląda to za ciekawie ogólnie rzecz biorąc.
W dodatku strasznie zimno się to zrobiło. W sumie to chyba pierwszy raz ubrałem bluzę na wyprawie, pomijając to, jak czasem ją ubierałem do spania, zanim zacząłem sypiać w cieplejszym śpiworze. Kurde, no, no nie fajnie ogólnie. Nie fajnie. Dzień dobry, co słychać? U mnie przestało padać, jak widać niebo trochę czystsze, widoczki naokoło trochę ładniejsze. Widzicie tą górę? Śnieg na niej jest. Oczywiście właśnie teraz muszę przejechać samochody, żeby zagłuszyć to, co mam do powiedzenia, a mam do powiedzenia bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo ważną rzecz. No, jak już tych ludzi tu nie ma, to po pierwsze, to jest jakaś przełęcz rowerzystów. Spotkałem tutaj najpierw Peruwiankę z sakwami, a później typa z El Salvadoru, co robi trasę z, z centralnej Ameryki na samo południe południowej. Obsrany typ. A z innych rzeczy, ee, właśnie biję swój rekord wysokości. Tak, trochę całkowicie przypadkiem. Nie wiedziałem, że to jest taka przełęcz. Jestem na La La Rey, na cztery tysiące trzysta trzydziestu ośmiu metrach nad poziomem morza. Wysoko. Fajnie. Ale kupa. Ale będzie zjazd teraz. Cusco jest kuźwa z tysiąc metrów niżej. A tak, z innych ciekawostek to ze mną jest coś nie tak? Czy, czy te drzewa są strasznie dziwne? A, c-, e, c-, a tutaj to ja jeszcze nie wiem, o co chodzi, ale zdaje się, że nie lubią tu Indian. I ogólnie jest zakaz bycia Inkiem. Ale nie wiadomo, o co chodzi. Te krowy pewnie wiedzą, ale tylko muczą, a nic im powiedzieć nie chcą. O te gryzonie, czy te świnki morskie, czy co to jest na tym znaku? Ja widziałem kilka takich chyba dzisiaj, jak wjeżdżałem na przełęcz przed chwilą. I one... Było tak, że były śmieci przy drodze i one z nich wybiegały, tylko że to było wszystko działo się za szybko, żeby w ogóle było, była jakaś szansa zrobić zdjęcie czy cokolwiek. Sorry, że seplenię, ale ogólnie rzecz biorąc, pogoda się zrobiła fajna, ale jadąc z górki jest strasznie zimno, do tego no przemoczone buty po wczorajszym deszczu mi nie pomagają zbytnio, więc no jest jak jest.